No hejka, witam na moim kanale we wrześniu. Słuchajcie, robimy sobie rozkład, co dalej z tą relacją. Co dalej z tą relacją na wrzesień? Jestem ciekawa, jaka będzie energia, bo w ogóle skończyłam rozkłady ym, znaków zodiaku na, na wrzesień i powiem Wam, że jakaś taka, jest taki spadek energii. Ogólnie jest duży spadek energii. Prawie przy każdym znaku spadek energii. Także dobra, sprawdzamy. Co dalej z tą relacją na wrzesień? Co dalej z tą relacją? Co z tą relacją we wrześniu? Co z tą relacją we wrześniu? Proszę o jasny przekaz. Kończy się lato i spadek energii. Wszystko pasuje. Co dalej z tą relacją na wrzesień? Co dalej z tą relacją we wrześniu? Okej. Jeszcze poproszę może z, z dwie karty. Okej. Dobrze. No i sprawdzamy, co z tą relacją we wrześniu. Mhm. Dobrze, słuchajcie. Będzie coś takiego we wrześniu. Oj, oj, oj. Miało być tak. No, miało być bardzo dobrze. Chwilę przed wrześniem. Ktoś tu był bardzo pewny, pewny tej relacji, pewny swego i chciał budować i, i nawet miał ku temu wszystkie możliwości, żeby budować. I, i nawet na, naprawdę była, był taki potencjał. Jest jakiś potencjał w tej relacji. Chwilę przed wrześniem, taki duży, że dobrze może być. Może dobrze, kurczę być. I co się dzieje we wrześniu? Zaczyna się o... <laughs> Wrzesień zaczyna się od żalu, smutku. Co dalej z tą relacją? Słuchajcie, żal, smutek, strata. Ktoś tu będzie opłakiwał. A ktoś tu będzie opłakiwał e, nieudane szanse, coś, coś nie wyszło. Ktoś nie dostrzegł jakichś emocji, ktoś poczuł się pominięty. Tu jest żal, smutek po prostu w tej relacji. I za chwilę jakaś wraca cykl <laughs> między wami, wraca, e, wraca jakaś sytuacja. Zaraz sprawdzimy, co to w ogóle, co to za sytuacja. Wraca sytuacja, która powoduje, ta sytuacja, tak jak mówię, ona wraca. Jest jakiś mechanizm, który powraca w tej relacji. I, e, i zaraz przy, po tym jest po prostu, jak wróci ten mechanizm, to kogoś tu trochę zmiecie z planszy, ponieważ um, ktoś poczuje się no, napadnięty, ktoś poczuje się um, zmuszony bronić, ktoś, po, ktoś poczuje po prostu zmęczenie. Um, ja muszę się w tej relacji bronić, ja muszę w tej, rela- w tej relacji zawsze coś wybucha, jakaś sytuacja niefajna. Jestem po prostu już zmęczony. No ale słuchajcie, w połowie miesiąca, w połowie września odrodzenie. Odrodzenie. Godzicie się i jest kompromis. Okej.
E, pojawia się wzajemność, pracujmy i nawet uczucia, tu jest wzajemność, zaraz po tym poobijaniu jakimś sytuacyjnym. E, uczucia, wzajemność i, i jest tak, w połowie miesiąca jest pięknie, bo tu jest dwoje ludzi, którzy mają do siebie uczucia i się kochają. No ale za chwilę jest znowu, <laughs> słuchajcie, Boże mój, roller coaster, co tu się dzieje? I za chwilę ktoś wpada w zawiechę wrześniową, że tak powiem, e, i rozmyśla. Ktoś tu znowu czuje, tak jak na początku miesiąca, ktoś tu znowu rozkminia, że ta relacja a, zabiera mi. Ta relacja mi zabiera, ja za dużo daję, a za mało otrzymuję i nie, nie, że chcę kończyć relację, nie ma tu rozstań, ale ktoś łapie taką wrześniową zawiechę, melancholię, dosłownie melancholię jakąś taką i taki pesymizm, że nie jest tak, jak powinno być. Jest dużo rzeczy do naprawienia, nie? A ta osoba koncentruje się na tym, co jest do naprawienia, a nie na tym, z czego można się cieszyć. Tu jest taka energia. A na koniec miesiąca, no powiem Wam, że um, ta osoba ma, jak, ktoś tu ma jakiś wybór. Ktoś tu ma jakiś wybór, ktoś tu się zastanawia. Zaraz się zobaczymy, nad czym się tak naprawdę zastanawia. Czy nad, nad tym, żeby jakby czmychnąć, czy nad tym, żeby e, jakiś kompromis budować. Tu są problemy w związku, powiem Wam. E, no i takie, takie, nie wiem, niespełnienie? Dopytajmy, dlaczego tak jest? Dlaczego tak jest? Problemy w związku i niespełnienie. Świat, dobrze. Okej. Musicie jeszcze chwilkę słońca poczekać, bo to trwa. Jeszcze. Dobrze. Jeszcze jedno. Ok. No i sprawdzamy. Po kolei. Mhm.
Dobrze, słuchajcie. Dlaczego tutaj, tak jak mówię, na początku miesiąca jest płacz, smutek, kogoś uczucia zostały pominięte, coś zostało, troszkę się, coś się popsuło w tej relacji. A to dlatego, że wiecie co, ktoś tu poczuł, któreś z was poczuło, że nie wiem, nie są spełniane jego prośby, jego wymagania, jego oczekiwania. Ktoś tu poczuł się pominięty. Druga osoba stawia na siebie, wiecie co? Tak, druga osoba stawia na siebie. Ktoś bardziej w tej relacji, um, ktoś bardziej chce być widoczny. Ktoś chce bardziej błyszczeć. I mówię, że za chwilę potem pojawia się, słuchajcie, jakiś mechanizm w tej relacji, który powraca. No i już widzę, że tym mechanizmem, który tutaj powraca, właśnie jest stawianie na siebie. Ja jestem numerem jeden w związku, tak? Ja jestem tą osobą i w ogóle ta osoba, jedno z was pojawia się w energii singla. To jest ktoś, kto prawdopodobnie nie dąży do zobowiązania się, nie dąży do zdeklarowania się. Jest w pewien, jak to się mówi, wolnym duchem, tak? <laughs> Zazwyczaj tak jest, słuchajcie, że ktoś się angażuje bardziej, ktoś mniej. Tylko no, no kurczę, to wszystko musi mieć ręce i nogi i jakąś taką, e, powiedzmy, względną równowagę. Wiadomo, że raz jedna osoba jest bardziej zaangażowana, raz druga, ale jeśli ktoś jakby ciągle jest w tej energii singla, e, czuje ten większy luz, ten brak taki zobowiązania i nie, nie dąży do deklaracji, do zobowiązań, to tej drugiej osobie zaczyna to po prostu przeszkadzać. I tu jeszcze, o, tu jest jeszcze ten ślimaczek. Ktoś tu bardzo jest powolny, jeśli chodzi o deklarowanie się, o... Tak, ktoś, to ktoś tu, komuś się nie śpieszy, że tak powiem, w tej relacji. I to jest ten mechanizm, który w tej relacji wraca. Mówię, i to komuś przeszkadza. Na tyle, że ta druga osoba czuje, mówię, ona czuje, że kurczę, znowu ja dążę do jakiegoś budowania tego związku, ja dążę do jakiejś stabilizacji. Ja tu się chcę deklarować, chcę usłyszeć deklarację, a znowu ty się pojawiasz znowu jako wolny duch, tak? I mówię, dla jednej osoby jest to powód do frustracji. Dla tej, która prawdopodobnie z was e, potrzebuje tej deklaracji od drugiej osoby. Natomiast dla tej osoby, dla tej osoby jest to, wiecie co, powód do, mm, do takiego triumfu, do takiego cieszenia się, zwycięstwa. Znaczy, ja, ta osoba jest w takiej energii, że no, mam dużo wolności w sobie, tak, potrzebuję większej mm, przestrzeni, ale, ale to dobrze. Mi, mi jest z tym dobrze. Ja czuję się wygrany. Jedna osoba się czuje wygrana, a druga się czuje, no tak troszeczkę w takim, wiecie, w narożniku, postawiona w narożniku. No i zaraz w połowie miesiąca, słuchajcie, jest to odrodzenie, wyznajemy sobie uczucia, jest pięknie.
A, mhm, jest pięknie, dajemy sobie wzajemność, a podstawą tego jest to, że ktoś tu się postara jednak. <laughs> Prawdopodobnie ta osoba, która jest w tej energii singla, troszeczkę się postara w połowie miesiąca i wyjdzie z jakąś inicjatywą, pokaże, że jej zależy. Jednak ta osoba prawdopodobnie pokaże, że jej zależy. No i, z-, i tak jak mówię, i znowu, znowu ktoś tu pod koniec września łapie melancholię. Nie wiem, czy tu jest, słuchajcie, zaglądanie do kieliszka nawet. Ktoś tu złapie na tyle melancholię, że może sięgnąć po kieliszek, po jakieś używki i tak dalej. No, bo tutaj, aha, tak, ta osoba, która potrzebuje tej deklaracji, powiedzmy bardziej, no, czuje się, że tak powiem, mocno związana z tą drugą osobą, z tym wolnym duchem. A może nawet trochę za bardzo. Wiecie, jeśli ktoś się od nas odsuwa w relacji, jeśli potrzebuje tej przestrzeni więcej, to jeśli chcemy z tą osobą być nadal, to jednak warto też się odsunąć. Jeśli ta osoba zabiera swoją energię, to ja też zabieram swoją energię. Nie gonię za tą osobą, broń Boże, nie, nie, nie gonię za tą osobą. Nic, nic to nie da, słuchajcie, to jest ślepa uliczka. Jeśli ktoś nam pokazuje, że się trochę odsuwa, potrzebuje czasu na przemyślenia, to jest teraz moja, słuchajcie, moja wstawka. <laughs> Jeśli ktoś potrzebuje czasu na przemyślenia, wolniej, rzadziej odpisuje, chce się mniej spotykać, po, chce sobie odpocząć, padają magiczne słowa, potrzebuje przerwy i tak dalej, i tak dalej. I my to czujemy, tak, że ktoś odbiera, zabiera swoją energię od nas. To słuchajcie, wtedy co my robimy? Czy my wypisujemy elaboraty, co się stało, dlaczego, jak jesteś dla mnie ważny i tak dalej, zróbmy coś, naprawmy, proszę cię i tak. Nie, nie robimy tego. Nie robimy tego. My się też odsuwamy. My się też odsuwamy z energią. Pamiętajcie, to jest taka złota zasada. Odsuwamy się z energią. Nie można, nie można robić tego ani tej osobie, ani przede wszystkim nie można robić tego sobie. Nie gońmy za miłością, nie gońmy, nie gońmy za uwagą. Nie wolno tego robić. To jest droga donikąd, która zostawia nas potem e, samych, albo samych, albo jeszcze gorzej, samych i z niesmakiem w stosunku do siebie. E, także słuchajcie, jeśli ta osoba się odsunie, to wy też się odsuńcie. No, dobra. A tak jak mówię, jedna z tych osób tutaj potrzebuje tej uwagi więcej, potrzebuje tego zobowiązania mocniej. Może, tak jak mówię, warto jednak poluzować. I teraz tak, na koniec miesiąca e, Ktoś rozważa, ktoś nie umie podjąć decyzji. Prawdopodobnie jest związanej z tą relacją. I wiecie co? Co jest tego podstawą? Tak jak mówiłam, podstawą tego jest to, że ktoś tu rozważa, czy nad tą relacją tak naprawdę warto samemu tak ciężko pracować, tak dużo z siebie dawać. My znamy odpowiedź, prawda? Że nie warto. Jeśli tylko, że tak powiem, relacja ma być oparta na, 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 na pracy, sprawczości, wysiłku, to takim moc, mocnym, tej jednej osoby. Na jednej osobie relacji się nie zbuduje, tak? Tutaj są potrzebne dwie osoby. I ta jedna z tych osób na koniec miesiąca września będzie rozważała, czy nad tą relacją warto tak ciężko samemu pracować. Ale słuchajcie, to jest takie niesamowite, te, ta końcówka, bo ta, ktoś tu będzie naprawdę rozważał, rozkminiał, czy, czy ja mam nad tą relacją tak ciężko pracować. I słuchajcie, mm, dobra, spytajmy. Jaka jest w ogóle rada dla tej osoby na koniec miesiąca, dla tej osoby, która rozważa, czy warto nad tą relacją tak ciężko pracować? Czy będzie warto nad tą relacją tak ciężko pracować? Moim zdaniem nie, ale wiecie co, zobaczmy, co powiedzą karty. Czy warto nad tą relacją tak ciężko pracować? Wow, nie spodziewałam się. Nie spodziewałam. Znaczy, wiecie co, czy się nie spodziewałam? Nie, spodziewałam się tego w sumie. Spodziewałam się tego, bo ja mówiłam, że nie, nie, nie warto samemu nad relacją tak ciężko pracować. I wiecie co, ta osoba, która na koniec miesiąca będzie to rozważała, e, od karty podpowiadają, że nie, <laughs> nie, nie warto. E, impet, swoją siłę, kreatywność trzeba, trzeba będzie odsunąć w, na koniec września od tej osoby. Odsuwamy swoją siłę, kreatywność, swój impet, swoją po prostu ciężką pracę. Odsuwamy. I to będzie dobry ruch i dobry krok. Tak jak mówiłam, nie można samemu walczyć o relację i budować, tak? Jeśli ta osoba chce, chce przestrzeni, to trzeba tej osobie tą przestrzeń dać. Przy tym świeci gwiazda, to będzie bardzo dobry ruch, jeśli się po prostu odsuniecie troszeczkę od tej osoby.
Sami nie, nie będziecie, nie jesteście w stanie wypracować relacji. Dobrze, taki przekaz. Taki dosyć jasny. Dobra, dobra. Dzięki, dzięki za oglądanie, za oglądanie do końca. Dzięki, że mnie tam lajkujecie, subskrybujecie, bo fajnie, fajnie. Jejku, tam jest pięćset osób już chyba na tym. Dziękuję Wam w ogóle, słuchajcie, no to nie, no to z okazji pięciuset subskrybentów ja muszę Wam podziękować, nie? Bo pamiętam, jak miałam <laughs> dziesięciu. Śmieszne, powiem Wam, że śmieszne, takie trochę nie, nie do uwierzenia, że tam jest pięćset osób, które to subskrybują, a ogląda jeszcze więcej. No troszeczkę, troszeczkę szok w tym wrześniu dla mnie też. Dobra, dzięki za oglądanie, za oglądanie do końca. Trzymajcie się cieplutko i pa pa.